No i jest pierwsza płotka. Taka dwadzieścia osiem, może trzydzieści. Szybko zmierzę. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Dwie małe wzdręgi, takie po dziesięć centymetrów. A teraz taka płoć. Trzymajcie kciuka. Fajnie się dzień zaczął. A zaraz wam powiem, jak dzisiaj łowię. Jest i wzdręga całkiem przyjemna. I to rzeczywiście się fajnie dzień zaczyna. I kolejna całkiem przyzwoita wzdręga. Jest dwadzieścia parę na dwie kukurydze. Cześć. Powiem wam, trochę się dzieje. Trzymajcie kciuka, żeby więcej można było nagrać. Dzisiaj do, trochę wieje. Ten wiatr ma ustawać w ciągu dnia, więc mam nadzieję, że będzie się łowiło przyjemniej i że będę mógł wam coś pokazać. Póki co ładna płotka, kilka wzdręg, jakiś krąpik, parę żyletek. E, dzisiaj troszeczkę inaczej niż ostatnio, kiedy złowiłem tego sandacza. A więc tak, ponieważ ten mój sąsiad złowił lina, tutaj wrzucę link do tego filmu wam gdzieś na górę. E, dzisiaj wziąłem sobie zanętę linową. E, Magnetic Tench od Piotra Lorenza. Ziemia torfowa. Do tego mniej więcej pół na pół, mniej więcej, tak z pięć litrów mi tego wyszło. E, płatki owsiane, kukurydza cięta i do zanęty kastery. A na przynętę pinki, białe robaki, czerwone robaki i kukurydza. Jedną wędkę mam zarzuconą troszeczkę bliżej, dwadzieścia siedem metrów mam odmierzone. Tutaj jest jeszcze płycej, bo dzisiaj jestem w miejscu jakby jeszcze płytszym, bardziej się cofnąłem w rozlewisko, w jeszcze płytsze rejony. Jest więcej roślin, więcej zarośli, e, więc nie muszę aż tak blisko jakoś, nie wiem, tak mi się wydawało, że może trzeba bliżej na tego lina rzucić. Nie wiem, dwadzieścia siedem metrów pasuje mi, to tam nie jest głęboko. Ja nie wiem, czy tutaj mam metr wody, ale ryby są. Drugą wędkę za chwilę. Najpierw sobie pozarzucam.
Muszę sobie pozarzucać, bo miałem przed chwilą dwa brania na obydwie wędki. Póki co wszystko, co sobie wymyśliłem, mi działa. Ryby po prostu są na braniu i to fajnie. Mogę sobie selekcjonować. To jest ważne. Mam nadzieję, że trochę większe ryby będą niż ostatnio. Może nie sandacz, ale może jakiś taki bonusik właśnie wpadnie. Nie wiem, linek, większy leszczyk, ładniejsza płoć. Cokolwiek takiego fajnego, kolorowego, co rozszerza uśmiech. Fajna wzdręga, ale zobaczcie, jaki ma pyszczek. Zobaczcie, coś ją jakieś choróbsko albo za młodu ją coś dziabło. Brzydka z twarzy, ale ładna ogółem. Nieduża, ale śliczna. No i kolejna wzdręga na dendrobenę. Po zmianie z dendrobeny na białego robaczka. Dokładnie trzy białe robaczki wziął leszczyk. Po takie płocie ja tutaj przyjeżdżam. Bardzo lubię łowić takie ryby. trzydzieści jeden centymetrów. Śliczna płoć. Trzy białe robaczki. Na dendrobeny brały wzdręgi. Na białe robaczki jest więcej brań, są szybciej. Leszczyki i takie płocie.
Kolejna piękna płoć, dwadzieścia osiem centymetrów. Na kukurydzę tym razem. No i kolejna piękna płoć. Znowu na kukurydzę. Przed chwilą miałem podobną na białe robaczki. Zmierzymy szybko. Prawie trzydzieści centymetrów. Przepiękne. Zanęta linowa biorą płocie. Ostatnio miałem płociowe. Wziął sandacz. Ale rybki mi dzisiaj biorą fajnie. Mam mniej brań, ale dlatego, że trochę selekcjonuję ryby. Wygrubiłem się. Na kukurydzę łowię na dwa ziarna kukurydzy. A na robaki łowię albo na dendrobenę, zapinam tylko robaczkiem czy tam pinką, albo na trzy białe robaki. Minimum trzy białe robaki. Te brania nie są takie od razu, że tam, nie wiem, odłożę kija i od razu jest branie. Trzeba kilka minut poczekać, ale rybki są zdecydowanie ładniejsze dzięki temu. Może nie ma ich pięćdziesiąt, tylko może dwadzieścia, to i tak jest nieźle. No ale jest cool. Jest naprawdę zaje fajnie. Łowię już ponad cztery godziny, więc mogę pewne rzeczy powiedzieć. Wymyśliłem sobie, że jedną wędką będę dzisiaj łowił bliżej. Zrobiłem sobie dwadzieścia siedem metrów klips, a drugą postanowiłem, że będę łowił dalej. Zaczynałem od czterdziestego piątego metra, ale dzisiaj jest taki wiatr, że ledwie mogłem te czterdzieści pięć metrów osiągnąć. Miałem tam rybę od razu, tam trzy czy cztery razy rzuciłem i złowiłem jakąś rybę.
Ale zmieniłem sobie bliżej. Mam trzydzieści trzy metry w tej chwili, to jest niby tylko trochę dalej, ale dwadzieścia siedem metrów zacząłem z zanęcenia szklanką. Sześć szklanek. Natomiast tą drugą wędkę nie nęcę, tylko mam założony koszyczek z obciążeniem na końcu, żeby precyzyjniej latał. Przy tym wietrze to i tak to jest rozrzut taki, że o matko. Ale mimo wszystko jedną wędkę chciałem mieć zanęconą, a drugą taką nie do końca zanęconą. Tylko koszyczek, przerzucam ją rzadziej. Brania są oczywiście też rzadziej, ale przerzucam ją rzadziej i e, tak sobie wymyśliłem, że może większe ryby będą brały. No nie wiem. Generalnie tam, gdzie rzucam dalej, to właśnie łowię na kukurydzę. Jeszcze spróbuję potem dendrobenę. Tu, gdzie łowiłem bliżej, zaczynałem od pinki, żyletki. E, większe ryb, większe przynęty, większe ryby. E, natomiast najskuteczniejszy jest chyba najwięcej brań na trzy białe robaki. I te rybki są takie dosyć, dosyć. E, na dendrobenę brały same wzdręgi. Mniejsze, większe, ale same wzdręgi i tych brań było bardzo niewiele. I łowię do wieczora dzisiaj. Myślę, że jeszcze coś nagram i pokażę. Trzymacie kciuka, co? No, okej. Dobra. Dzięki. Chyba jest bonusik. Parę minut temu poszedł mi z haczykiem bonusik, a teraz jest holowany. Kolejna kukurydziana płoć. I kolejna, i kolejna. Kukurydzianka znowu. Kolejna wzdręga na kukurydzę tym razem. A już zaraz biorę drugą wędkę, bo tu było branie i na drugiej wędce od razu też zaciąłem, ale nie wiem, czy coś jest. Dzisiaj trochę tak jest, że jak biorą, to na obydwie wędki, a jak nie biorą, to w ogóle. Jedną rybę holuję, zacinam drugą wędkę, no którąś trzeba wybrać. Ale jest zabawa, jest dzisiaj zabawa, trochę tylko wiatr utrudnia. Ale i tak jest fajnie. Kolejna płoć, kukurydziana płoć. Jest super dzisiaj, naprawdę super.
Kolejna ślicznotka. A teraz druga wędka. Jest jeszcze ryba? Chyba jest. Na jedną wędkę wzdręga, na drugą płotka. Śliczna. Super. Jest godzina piętnasta, czyli łowię już ponad sześć godzin. A jeszcze chwilę połowię, jeszcze mi ze dwa litry zanęty zostało. Po tym leszczyku takim, którego można dzisiaj nazwać bonusem, jeszcze kilka płotek, kilka wzdręg, niektóre takie całkiem przyjemne. Kilka żyletek oczywiście, ja wam nie pokazuję tych najmniejszych ryb, przynajmniej nie wszystkie. I teraz tak jakby troszeczkę lekko ucichło. Dajcie łapę, suba dajcie, komentujcie. Jak wam się nie podoba, to też komentujcie, że się wam nie podoba. Dzisiaj dosyć wietrznie. Przeszkadza trochę w obserwacji brań. No, jednak coś. No i chyba jest ryba. Jednak coś skubi, skubi w tą kukurydzę. Wyskubało się. I teraz tak jakby ten wiatr jest coraz słabszy. Niebo się robi całkiem zachmurzone. Jeszcze rano było, do południa było słońce. O, jest chyba fajna płotka. No, bardzo fajna płotka. U, fajna płotka. Fajna? Fajna, nie? Kuku, kuku. Kukurydza. Dwa ziarenka na haczyku dwanaście. Przypon zero szesnaście. Wcale nie cienko. Pięknie dzisiaj. Dzisiaj piękne biorą te płociska.
Kolejny leszczyk taki troszeczkę większy. No dzisiaj to jest bonusik, nie? No tam branie chyba na kukurydzę teraz. Coś mi ciągnie. No i to... Co, sandacz znowu? Na kukurydzę teraz? To większy leszcz. Czy co? Ale branie piękne. Tak jakby teraz podeszły większe ryby. Żeby tylko nie był to sandacz. No nie mów, że to sandacz. Sandacz. Za jego mać sandacz. <laughs> Nie, to jest po prostu coś niesamowitego. Oczywiście co? Sandacz. <laughs> No i zobaczcie. Dwa tygodnie temu osiemdziesiąt osiem, a teraz sześćdziesiąt siedem. Znowu sandacz na kukurydzę. To jest niesamowite.
Piękny.
Niemalże trzydzieści centymetrów. Co się tutaj zaharatało? Pewnie sandacz. <laughs> Po obu stronach zaharatana. Kolejny bonusik, tym razem normalny. Nie sandaczowy. No ale taki leszcz. Tutaj z tej wody to już jest przyjemność. Naprawdę. Czas bonusików przyszedł pod wieczór. Jest prawie osiemnasta. No to jeszcze rzucamy po kolejnego. A tego do wody. Koniec zanęty na koniec dnia. To znaczy, że było dobrze. No i pod wieczór podeszły takie zdecydowanie fajniejsze te leszczyki, rybki. Ostatnia ryba dzisiejszego dnia. Do widzenia.
Koniec. Na koniec dnia pojawiły się troszeczkę większe ryby, fajne leszczyki. Szkoda, że nie było lina, <laughs> ale był sandacz. Deja vu, to jest niesamowite, co się dzisiaj stało. Te sandacze gdzieś tutaj na tych płyciznach po prostu żerują. Wychodzą siedemnasta, osiemnasta na żer i są tak łapczywe potarle, że nawet na kukurydzę biorą. Super dzień. Dzięki za oglądanie. Dajcie łapę w górę, w dół, w bok, suba. Skomentujcie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Co myślicie o moich filmach, czy o tym konkretnie. Heja, ekipa, na razie.